Tak zwany słomiany zapół i po prostu nic nie robimy, tak? Metod jest wiele, jedna z nich taka bardzo dosyć znana, to jest y, metoda Kaizen, tak? Co mam na myśli? Jeden z takich prostych aspektów to jest rytuał poranny i wieczorny. I tutaj są dwa bardzo ważne aspekty, które trzeba poruszyć w tych rytuałach, tak? Natomiast zobaczysz, że w praktyce też to nie będzie takie oczywiste, nie będzie ci się chciało wstać, nie będzie ci się chciało jakiegoś zrobić zadania, które sobie tam dasz i tak dalej. Jeżeli tego typu rzeczy nie przejdziesz i tutaj tak jakby nie nauczysz tego nawyku, odpowiedniego nastawienia i pokazania sobie, że w takiej okoliczności, w takiej formie jesteś w stanie dowozić, no to jeżeli zaczniesz od razu od grubych rzeczy, to tym bardziej się spalisz i nic z tego nie będzie, tak? I finalnie będzie, e, można powiedzieć, porażka, więc e, bądź tutaj też troszeczkę bardziej dla siebie taki, powiedzmy, wyrozumiały. W ten sposób zrobisz więcej tego dnia, więc wieczorem przełóż te, których nie zrobiłeś, zaplanuj kolejny dzień, odpowiednio się do niego nastaw, podziękuj za ten, co był, daj sobie tak jakby aspekty tego, co udało ci się zrobić. Okej, garść kolejnych praktycznych informacji, tak? Ustaliliśmy sobie pewne rzeczy, jesteś na etapie, gdzie już wiesz, o co chodzi, masz to ustalone i wiesz, do czego zmierzasz, tak? No i teraz wiele ludzi popełnia standardowy błąd, bo rzuca się na głęboką wodę. Na takiej zasadzie, że oni chcą zrobić już, na teraz, tak? Nie wiedzą, od czego zacząć, więc też biorą się za trudne rzeczy i wydaje mi się, że można powiedzieć, że ze stanu A bardzo w prosty i szybki sposób mogą przejść w stan B, kiedy nie mają jeszcze, powiedzmy, przepracowanych pewnych rzeczy i wydaje mi się, że można powiedzieć, bym to porównał do takiego, powiedzmy, stanu, kiedy, nie wiem, ktoś, powiedzmy, przez ostatnie dziesięć lat pracował przy komputerze, tak, i od razu idzie biegać i pierwszym jego celem jest przebiegnięcie dziesięć kilometrów, tak? Finalnie się to nie uda. Często też ciało migdałowate, które odpowiada za to, że broni nas przed szybkimi zmianami, tak, doprowadza do tego, że jednak finalnie, no, odechciewa się nam, jest ten tak zwany słomiany zapół i po prostu nic nie robimy, tak? Metod jest wiele, jedna z nich taka bardzo dosyć znana, to jest metoda Kaizen, tak? Czyli metoda małych kroków, wprowadzania, dochodzenia i tak dalej, żeby faktycznie ten, nasze, ten nasz umysł nie stawiał nam jakichś poprzeczek i takiego, takiej ściany, można powiedzieć, przed tym, co chcemy zrobić, tak? Czyli hola hola, coś robisz za szybko, więc twoja głowa sama cię podtrzymuje, powstrzymuje przed tym, żebyś zrobił kolejny krok. Więc najlepiej mimo wszystko zacząć małymi krokami i tutaj zbadać sobie pewne, można powiedzieć, źródło tego, w jakim miejscu jesteś i przede wszystkim postawić silne fundamenty do realizowania innych rzeczy. Co mam na myśli? Jeden z takich prostych aspektów to jest rytuał poranny i wieczorny. I tutaj są dwa bardzo ważne aspekty, które trzeba poruszyć w tych rytuałach, tak? Jeżeli chodzi o rytuał poranny, to przede wszystkim chodzi o to, żeby nauczyć siebie nawyku i można powiedzieć takiej konsekwencji w realizowaniu planu. To jest jedna rzecz, a druga właśnie, żeby pokazać sobie samemu i nauczyć się tego, że małymi krokami też można doprowadzić do dużego rezultatu. Więc y, zachęcam Cię do tego, żebyś zrobił ten rytuał. Rytuał powinien składać się z kilku rzeczy, które robisz normalnie każdego poranka i które występują po sobie, tak? Czyli jeżeli jesteś w stanie i masz takie możliwości, no to po prostu stawaj o tej samej godzinie, powiedzmy, nie wiem, tam stawię sobie budzik na godzinę szóstą trzydzieści, zanim wstaniesz, zanim wyjdziesz z łóżka, no to możesz sobie tak jakby poleżeć chwilę, pomyśleć, ok, co cię czeka, że to będzie kolejny dzień wyzwań, że trzeba znowu dać czadu, znowu dać powera do tego, żeby kolejny dzień wieczorem zamknąć z dumą i żeby powiedzieć sobie, że faktycznie dołożyłem kolejną cegiełkę do tego, żeby rozwiązać swoje wyzwanie. Więc zadaj sobie te pytanie, zadaj sobie, jak to zrobisz, nastaw się odpowiednio, tak, pomyśl sobie, że w momencie, kiedy wyjdziesz z łóżka, no to faktycznie trzeba ruszyć te cztery litery i zasuwać na to, żeby ten sukces czy tą misję dowieść i ją finalnie osiągnąć. Jak wstajesz, no to w zależności od czego zaczynasz, może to być jakiś jogging, jakiś rowerek, jakieś, nie wiem, pięć dziesięć minut rozciągania, czy jakichś ćwiczeń, tak, czy od razu na przykład, nie wiem, to będzie kwestia śniadania, czy prysznica, czy mycia zębów. Chodzi o to, żeby ten rytuał składał się z takich drobnych rzeczy, powiedzmy w ilości osiem, dziesięć, dwanaście, tak, załóżmy, żeby one były zawsze w tej samej kolejności. Dzięki temu właśnie nauczysz siebie nawyku, zawsze będziesz taki dzień zaczynał. Najważniejsze jest to, żeby faktycznie rano zacząć dzień od tego rytuału, dlatego że w momencie, kiedy zaczynamy od wzięcia telefonu, w tym rytuale nie ma telefonu brania do ręki, tak? Niech to nawet potrwa, powiedzmy, godzinę czy półtorej, możesz tam sobie dołożyć medytację, może to być dłuższy czas, krótszy, jeżeli nastraja cię muzyka, to możesz iść pod prysznic, tak? Jeżeli w pewien sposób woda cię rozbudza, no to możesz też włączyć do tego sobie właśnie swój ulubiony utwór, tak? I faktycznie zacząć ten dzień z trochę większym, większą endorfiną, większymi, większą energią. Natomiast finalnie okazuje się, że to jest prosta rzecz, tak? Bo jesteśmy w stanie tutaj tak jakby o to zawalczyć, tak? Natomiast zobaczysz, że w praktyce też to nie będzie takie oczywiste, nie będzie ci się chciało wstać, nie będzie ci się chciało jakiegoś zrobić zadania, które sobie tam dasz i tak dalej. Jeżeli tego typu rzeczy nie przejdziesz i tutaj tak jakby nie nauczysz tego nawyku, odpowiedniego nastawienia i pokazania sobie, że w takiej okoliczności, w takiej formie jesteś w stanie dowozić, no to jeżeli zaczniesz od razu od grubych rzeczy, to tym bardziej się spalisz i nic z tego nie będzie, tak? I finalnie będzie, e, można powiedzieć, porażka. Porażka uczy nawyku przegrywania, więc później, jeżeli cokolwiek chcesz w życiu robić, no to masz ten nawyk przegrywania, czyli od razu z reguły nastawiasz się na samym początku, że znowu będzie dupa, że znowu się nie uda, że znowu mi się nie powiedzie, nie? No i tak naprawdę później właśnie ludzie idą w te błędne koło i okazuje się, że wiele rzeczy jest dla nich za trudnych i tak dalej, no bo nie mieli poustawianych pewnych rzeczy na samym początku, tak? Raz, że ustawienie, dwa, nawyki przede wszystkim, bo to nawyki rodzą później działania, które często same z siebie wychodzą i finalnie jest efekt, którego oczekujesz, więc nie lekceważ tego, tak? To nie jest jakiś taki bullshit typowo związany z rozwojem, nie będziemy gadać o jakichś takich różnych magiach, czarach i innych głupotach, które nie działają. Rytuał może okazać się, że nie jest dla Ciebie jakiś odkrywczy, ale zobaczysz, jak wielką moc ma faktycznie działanie na zasadzie wstawania o tej samej godzinie, robienia tych samych rzeczy w tej samej kolejności, nauczenia się tego nawyku. Zobaczysz, że po trzydziestu, trzydziestu pięciu, czterystu dniach finalnie jak będzie dzwonił budzik o tej szóstej trzydzieści, będzie Ci łatwo wstać, będzie od razu to odpowiednie nastawienie i już nauczysz siebie, że jesteś w stanie dowozić rezultat w postaci rytuału, który wykonasz, czyli nauczysz się nawyku, ok, jak chcę coś sobie zrobić i postawić, to faktycznie jestem w stanie to zrealizować. I ten prosty rzecz tak samo niech będzie rytuał wieczorny, tak, do którego sobie siądziesz, po prysznicu na przykład wieczornym, tak, spędzisz sobie czas ze swoją rodziną, chwilę, daj sobie na to, też oczywiście zachęcam Cię do tego, żeby to nie było e, z telefonem. Przełóż sobie zadania, które nie wykonałeś, bo to też nie ma co ukrywać, sobie czasem to planujemy dzień. Uważam, że zaplanowanie dnia wieczorem to jest w ogóle absolutna podstawa, tak? Często tutaj musimy tak jakby mieć pod rozwagę pewne rzeczy, tak? Bo ktoś to nieregularnie sobie ten dzień planuje, no to sobie nałoży tych zadań, tak? Później wykona na przykład, nie wiem, siedem z dwunastu i tak dalej. No i finalnie trzeba mieć jakiś obraz tego, żeby dać przede wszystkim dwa, trzy najważniejsze zadania na dzień dobry, tak? Czyli po rytualu, po rytuale tym porannym masz najwięcej energii, takiego zdrowego podejścia, yy, można powiedzieć tej świeżości głowy, więc od razu zacznij od takich mocnych, konkretnych yy, zadań i często okazuje się, że do godziny dwunastej już masz je większość wykonane, więc później, jeżeli coś się wydarzy, wpadnie kumpel, tak, wypijesz sobie browarka, czy cokolwiek, co może zepsuć twój dzień, czy będziesz po prostu zmęczony tym dniem, a masz na przykład ważny trening do odbębnienia, no to wieczorem często dochodzimy do takiej sytuacji, że okej, dobra, to zrobię to jutro, tak, a jakbyś do dwunastej to zrobił, to byś miał to zrobione i jest po temacie. Więc wieczorem przede wszystkim przełóż sobie zadania, których nie zrobiłeś. Wiedz też, że wykonanie osiemdziesiąt procent dnia to jest już twój sukces i rezultat. Jeżeli będziesz tak to robił, no to też na pewno ten rezultat finalny zostanie przez ciebie osiągnięty. Więc też nie bądź na siebie zły, nie wpieniaj sobie jakichś tam różnych rzeczy do głowy, tak nie wkładaj jakichś bzdur na zasadzie, okej, dobra, ten dzień jest przegrany, bo zrobiłem dziewięć zadań zamiast dziesięciu. Tak, tak faktycznie nie jest i musimy twardo sobie powiedzieć, że jednak w ciągu dnia tyle jest bodźców, tyle niespodziewanych rzeczy, że nie możemy ich, powiedzmy, wieczorem przewidzieć, więc finalnie możemy pewnych rzeczy nie dokończyć, tak jeżeli sobie co piętnaście minut e, będziesz dawał jakieś zadanie i każde piętnaście minut sobie zaplanujesz w ciągu dni, dnia, no to na bat, tak jakby nie ma bata się to po prostu nie uda. Więc bądź tutaj też troszeczkę bardziej dla siebie taki, powiedzmy, wyrozumiały, w ten sposób zrobisz więcej tego dnia, więc wieczorem przełóż te, których nie zrobiłeś, zaplanuj kolejny dzień, odpowiednio się do niego nastaw, podziękuj za ten, co był, daj sobie tak jakby aspekty tego, co udało ci się zrobić, tak? Dodatkowo dołóż sobie pytanie, co możesz zrobić w kolejnym dniu lepiej, żeby tak jakby zbliżać się do tego celu, co możesz poprawić, jakie masz wnioski i tak dalej, i tak dalej. Poszukaj może trochę odpowiedzi na to i postaraj się kolejny dzień właśnie już z dołożoną cegiełką w postaci poprzedniego zrealizowanego dnia zacząć kolejny dzień. Jak już kładziesz, to podziękuj sobie właśnie ten rytuał wdzięczności. Uważam, że jest bardzo ważny, bo dzięki temu też doceniamy to, co nas w życiu spotyka, jesteśmy otwarci i przede wszystkim też tak życzę Ci tego, żebyś tą otwartość miał, bo dzięki temu też szczęście będzie większe, tak? Będziesz dostrzegał pewne okoliczności, które są dookoła Ciebie. I pamiętaj jeszcze jedną ważną rzecz, Nie wszystko da się zaplanować, tak? Więc pamiętaj, że pewne rzeczy, które dzisiaj może wydaje się, że to jest nieosiągalne, że tak jakby, nie wiem, zaplanowałeś sobie coś, że zrobisz dwa miesiące, a minął miesiąc, a tak naprawdę nie zrobiłeś połowy drogi, tylko dopiero jakąś cząstkę. Nie poddawaj się konsekwentnie, jeżeli dałeś sobie dwie, dwa miechy, rób dwa miechy, bo często jest tak, czy to z formą, czy to z dietą, czy z czymkolwiek, że to zaskakuje często po jakimś czasie i nagle ta, można powiedzieć, ten wzrost troszeczkę idący w stronę, e, można powiedzieć, pionu nagle łapie takie mocne flow, tak, i przyspieszają nasze rezultaty. Także bardzo proste rzeczy, wydaje się, z, można powiedzieć, z tego, co słyszałeś, ale zachęcam cię do tego, po prostu zastosuj, zrób. Też nie ładuj siebie jakimiś tam mocnymi działaniami, no bo finalnie później no będzie ci trudno, tak? A uważam, że praktyczne rzeczy, które <laughs> działają, no działają i no nie ma tutaj co dyskutować. Także powodzenia, no i co, w następnych nagraniach się widzimy. Zostaw suba, jeżeli był dla ciebie ciekawy materiał. A no myślę, że w kolejnych nagraniach znowu rozłożymy na części pierwsze i wyłożymy na tacę kolejne ważne aspekty tego, żeby ta zmiana miała silny fundament i żeby faktycznie do, do, dowiozła to, co chcesz osiągnąć. Także trzymaj się i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć.